CADprofi Electrical pozwala na wstawianie do rysunku gotowych ramek dostosowanych do schematów elektrycznych. Program zawiera wiele szablonów linii obwodów i linii potencjałów. Polecenie symbole IEC i NFPA umożliwia wstawianie symboli aparatury, przyrządów i innych elementów. Symbole możemy edytować za pomocą polecenia CADprofi, edycja. Niektóre symbole aparatów są symbolami wielowariantowymi, dzięki którym użytkownik może wstawiać do projektu aparaty zawierające dowolną konfigurację styków, wyzwalaczy i tym podobnych. Za pomocą opcji w wiele przewodów można wstawiać symbole we wszystkie przewody będące na przecięciu wyznaczonej linii. Polecenie usuń symbole pozwala usunąć wskazane symbole. Jeśli symbole były wstawione w przewody, to program automatycznie łączy te przewody. Jednym z typów zestawień dostępnych w programie CADprofi są graficzne legendy. Przed umieszczeniem legendy w rysunku można określić różne parametry, w tym wysokość tekstu oraz szerokość legendy. Do szybkiego tworzenia schematów można wykorzystać predefiniowane szablony zawierające m.in. typowe linie potencjałów, typowe układy rozdzielnic, podłączenia odbiorników lub sterowania. Kreator schematów rozdziału energii pozwala na wybranie produktów i umieszczenie ich w określonych pozycjach graficznej matrycy schematu. W ten sposób można łatwo i szybko zdefiniować logiczną strukturę całej rozdzielni, skupiając się jedynie nad doborem produktów, a nie ręcznym rysowaniu.
Za pomocą opcji Wstaw widoki 2D możemy szybko uzyskać widoki aparatów na podstawie symboli umieszczonych w schematach. Polecenie Import opraw z Dialux pozwala na wczytanie rozkładu opraw dla wszystkich pomieszczeń zapisanych w pliku STF. Wszystkie oprawy zostaną zastąpione standardowymi blokami CADprofi, a informacje o nich zostaną umieszczone w odpowiednich atrybutach. Program CADprofi Electrical zawiera kompletną bibliotekę symboli elektrycznych stosowanych na rzutach budynków, w tym różne typy gniazd i łączników. Za pomocą opcji Wstaw wielokrotnie możemy wstawić symbol w więcej niż jedno miejsce bez potrzeby ponownego uruchamiania polecenia. Polecenie Numerowanie obwodów umożliwia definiowanie obwodów elektrycznych i przyporządkowanie do nich wybranych obiektów. CADprofi Electrical umożliwia rysowanie korytek i kanałów o dowolnych wymiarach. Polecenie Ciągi korytek, widoki ogólne umożliwia tworzenie ciągów korytek z ewentualnym automatycznym wstawianiem niezbędnych kolanek. Podczas rysowania korytek możemy wybrać krawędź odniesienia oraz odsunięcie. Za pomocą polecenia połączenia elementów ogólnych możemy wygodnie łączyć dowolne korytka. Więcej filmów znajdziesz na www.cadprofi.com.